Dzień dobry, cześć, witajcie. I witaj, witam was na kanale Gracz Besory. Co? I pierwsza seria na tym kanale to będzie Stoneblock. I tak, zaczynając, przyciszę tylko jeszcze muzykę. No, zaczynając, będzie to tak. Wiele osób może zastanawiać się, no halo, ale jak ten? Puste pomieszczenie, co to ma być? No, wytłumaczę. Może to być wiele zas- wielkie zaskoczenie, ale coś, coś da się z- zdobyć z tego. Tak. Da się zdobyć takie, takie coś. Kawałek, takie jakby kamyszki. I tak, pierwszą rzeczą tutaj jest książka taka jakby z, z zadaniami. I pierwszą rzeczą jest zdobyć takie te szesnaście tych cosiów. I nagrodą będzie no, yy, loot chest. Loot chestów dosyć trafiają się takie nawet dosyć fajne rzeczy, ale najpierw tak trochę więcej tego zrobię. A, tak teraz tak zauważyłem, że autoskok. To może napiszcie, czy gracie z autoskokiem, czy nie gracie i ogólnie co sądzicie o autoskoku. To tak. Teraz z tych kamyszków można zrobić cobblestone. A z cobblestone'a coś, taki stone crafting. Ustawmy to sobie, a ja wiem, tutaj o. I z tego, tak, zajrzyjmy do książeczki z questami. Zrobić di- dirt. To jest do zniszczenia przez młotek. Czyli... Mhm. Dobrze. Czyli trzeba jest, potrzebny będzie młotek. To jakby tutaj... Czekajcie. Po, pomyślę, czekajcie, jest tutaj ham... O, jest tutaj Stonehammer. Jaki jest na to przepis? Aha, czyli takie patyczki. Te patyczki... Dobrze, rozumiem. Tutaj, tak?
O, patyczki. I teraz jak tutaj szło, ta... Aha, młotek. To jeszcze tego potrzeba trochę. No to będę... No to ten odcinek może być taki trochę nudny i trochę taki ciemny. Tylko zobaczę, czy się da. O. Tak. No, od razu lepiej. To jest taki... Niektórzy w ogóle uważają to, to Fullbright za cheaty. No. Zbiera się, zbiera. O, ho, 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 ho. Fajnie. Podoba mi się to, że, że to się zapisuje. To jak tutaj to teraz szło? Tak i tak. Ta, są hammer. Dobrze. To można od... szybko się od razu zniszczy. I tak, teraz możemy zrobić nie F jeden, trzy. Możemy to niszczyć. Dostaniemy gravele. Znaczy żwir. To tak. O, jest i jest ziemia. Ile tej ziemi tam miało być? Jest kompletne. I tam. To teraz mm, to dalej robimy. Stone Crook. Z czterech cobblestone'ów. No to po, nic pozostaje nam nic, a kopać dalej naszą dziurę. A i możemy się wydawać, jakie to musi być nudne, będziesz robił coraz więcej narzędzi i tak coraz dalej, coraz dalej. No ale musicie uwierzyć, że y, wiele tak da się zrobić naprawdę bardzo dużo ten, bardzo to ciekawe może być y, później. O, trzeba zrobić sadzonki wszystkie. No i to co można, trzeba będzie, nie, ja oso-, trzeba będzie, to trzeba tym niszczyć. I teraz tylko pytanie, jak to się można niszczyć po kolei. Wiem, że chyba da się to niszczyć ca-, całym od razu wszystko, ale nie wiem jak. Z shiftem jakoś, nie wiem. To, tu, to co możemy teraz zniszczyć? A tutaj taki zrobimy sobie takie jakby takie pół kopuły. Takie w sumie kopuły.
Tu, tu, tu. Zbieramy. Trochę trzeba będzie tutaj zniszczyć tego, ale to się bardzo przyda. Bo w sumie... No bo jesteśmy pośrodku kamienia. A kamień chyba do jedzenia nie jest. No i byśmy musieli naprawdę na czystym Minecrafcie naprawdę się trzeba by było mocno natrudzić, żeby cokolwiek mieć. A w zasadzie praktycznie nie miałoby się nic. No, wyrzuciłem przez przypadek. Znaczy nie mam pewności. Znaczy był taki nawet pomysł, że w Minecrafcie jeden, tam chyba jeden siedemnaście, czy mieli dodać <clears throat> coś takiego, że, że z tego by różne rzeczy dało się. Jak to? Zastanawiam się tylko, jak się tu... A. Mądry youtuber wyrzuca co chwilę przedmioty przed siebie. Nie wiem, niektórych może to irytować, to, że mam klawiaturę mechaniczną i yy, ją słychać. Ale może niektórzy ten dźwięk uważają za taki nawet cieka- fajny. Możecie pomyśleć tam, swoje zdanie w tej sprawie też wyrazić. I no, jest takie coś. I trzeba, trzeba zrobić więcej. Trzeba zrobić tego więcej. Zaraz mi się, zaraz mi młotek padnie. Ile to, ile to ma? Jak to przyszło? F trzy plus G? F trzy plus... Nie, F trzy plus H? O, je. No. F trzy plus B można... Mogę wyłączyć i teraz... Ta, widać ten trzydzieści użyć jeszcze. Narzędzia na początku mogą się dosyć szybko zużywać, ale z czasem będzie to znacząco różne. To teraz tak. Pomyślmy nad, nad tym w sumie, co zamierzamy zrobić na tym kanale. Mówię ciągle liczbie mnogiej, bo kanał generalnie jest niby mój, ale tak w zasadzie wasz. No bo po co kanał, gdzie nie ma widowni? I po co widownia, kiedy nie ma kanału?
No i... Ale naprawdę zastan-, ale zastanawiam się, bo widziałem gdzieś, że się niszczą, niszczyli całe rudy, ale... A, zostały mi tylko te sadzonki. Dobrze. To jest na szczęście. Ho, cholipka, prawie. No to cóż, pozostaje z-, ten młotek wykończyć. Trzeba zrobić następcę tego młotka. Mianowicie taki sam młotek. W ogóle śmieszna sprawa jest taka, że tutaj widać wyraźnie patyk, a zrobiony został ze stu procentach z kamienia. W ogóle też podoba mi się w tym modzie, że widać, jaki jest procent zniszczenia bloku. Bo widziałem, są takie... O, paczki tekstury nawet specjalne, gdzie nie ma... O! Ale opłacal-, ale różnica opłacalności, że robiąc trzy, masz tak naprawdę... Że robiąc z trzech robisz, oj, robisz więcej niż z dw-, niż z dwóch. Bo jakbyś robił tak po dwa, to byś potrzebował więcej. Ale ten... Po-, prze-, y, sprytne. A i zrobię, może na, na końcu zrobię jakiś taki mały opening, coś takiego. Otwieranie skrzynek w Minecrafcie. To jest co, to jest prze-, to jest nowy polski YouTube. Nie tam jakieś tam, nie tam jakieś Brawl Stars czy inne rzeczy, nie. Skrzynki w Minecrafcie. To w ogóle to jest, fajne rzeczy można trafić, jakieś miecze z looting, e, miecze z lootingami dwadzieścia pięć. To taki, taki też, co tak <laughs> naprawdę mocno bije. Więc no i teraz tylko zaczekać, aż wypadnie tam ta jedna sadzonka. Potrzebuję jeszcze tylko jednej sadzonki. Tej, spróbce. To na polski to chyba byłby... Jest. Tak, jest? I co tutaj teraz mamy? Dlaczego co chwilę wyrzucam rzeczy back? A, wood. Trzeba zrobić wood. No to chyba najprościej jest to posadzić tą sadzoneczkę.
Yy, w tym miejscu i shiftując, Mo- może to być bardzo głośne, ale shiftując, a, screenshoty strzelam. To może inaczej. Ławka. Tutaj. O, tutaj. Aha, piasek aż. Właśnie dlatego nie lubię autoskoku. Taki trochę... Tak trochę tak skacze się śmiesznie. Ale dobra, cóż. Dobra, taniec. To jest ten. To jest... O! Jaki, jaki na jestem biomie? Sawanna. O nie, tutaj będą takie brzydkie ten, trawa i wszystko. Ale... Ale cóż. Trzeba to przeżyć. Nawet... Nawet za bardzo się nie przejmuję. O. Ale szybko ten sadzonki wypadają mi w ogóle wszystko. No dobrze, no to teraz... Może takie... Ile już jest czasu? W sumie co jeszcze? Jednego questa zrobię i opening, tak? Czyli wood. A, szesnaście. No to... Uuu, lecimy. Dziki, tań, dziki taniec. Za chwilę... Za chwilę będę to już miał i będziemy mogli otworzyć te osiem chyba skrzynek, jeżeli dobrze liczę. Tak. O, jest nawet jedzonko. Jabłuszko. To jest taniec nowoczesny. Tutaj o. Tutaj sobie tutaj posadzę, o. Podwójna produkcja. Chyba nie będzie to rosło. O. Skacząc udało się. Też fajne. W ogóle to jest takie... Fajne jest to, że zniszczenie jakby liści, tak w sensie pnia od razu. To jest ta, ta, najlepszy taniec świata. Muszę zobaczyć, jak aż tak klawiatura może hałasować na tych filmach. Ale wydaje mi się, że to może nie być problemem. A jeżeli jest to dla ciebie problem, to napisz.
Jakby... Ale nie, że jestem beznadziejnym youtuberem, że klawiatura hałasuje, tylko że po prostu klawiatura hałasuje. No, no to, a nie, tutaj tylko, tylko sześć. Aha, no to mamy te wszystkie questy już za sobą. To tak, to możemy to pochować. I tak, tu, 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 tu. A i jakby się serw, serwer postanowił jednak skrzaczać, to, ustal, to ustalmy, że ze względu na to, że to potrafi się zestartować, to że jeżeli tracę ekwipunek, to może ten ekwipunek mogę wziąć, zcheatować, jeżeli będzie taki sam, no. O! Nie wiem, co to jest, ale podoba mi się napis Legendary. O! Epicki bekon, jej. Najlepszy bekon pod słońcem. Co jest? Skąd... Ile to ma M C? Co? Jak? Co to jest? Łok, nie wierzę. A co? Jakieś ten, jakieś szczęście, o. Fluid display. Też, też coś ciekawego? Naprawdę? To są najgorsze <laughs> nagrody, jakie dostałem. O, diamentowa tarcza. Fajne. Mogę tutaj włożyć ten i... O. No, fajnie. Fajnie. No, no to... Może jeszcze szybko coś zrobię. Mianowicie zobaczymy, co tam ciekawego. No jeszcze ostatniego może questa zrobię. To się tak, to może zrób, zrobimy coś innego. Mianowicie zajrzyjmy, co tam. Jeszcze może jakieś tam poboczne zrobimy. A czemu by nie? Co to jest? Floor, flare... Co? To chyba poza ten. To chyba poza zasięgiem chwilowo. Eee, co to jest? Storage. Skrzynka. O. Wystarczy skrzynka. No to dwie, dwie deski.
O, skrzyneczka. I czemu by nie? Możemy od razu, ale możemy od razu wziąć skrzyneczkę i otworzyć. O, Yellowite ore. Coś ciekawego. Ale z tego to skompresowana. To, to chyba to się tak jest, że tak jakby w craftingu zrobił z tym, bo zobaczcie, bo jest na przykład, znaczy to akurat nie, ale jakbym takie coś zrobił, za, zabieraj, zabieraj, zabieram to, ale to takie, że chyba dziewięć na dziewięć, albo lepiej z tymi, o to jest dziewięć na dziewięć to dopiero blok i później to skomp... W każdym razie dość dobry przedmiot. O, to jest o, fajne. Epicki bekon. To co może, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? A, no że chyba odbieramy nagrodę? Nie, ale co tutaj jest? Zrobić te rzeczy. Aha. To chyba po prostu z, z, dokończymy z tym piaskiem. Tutaj mamy dust. A teraz? Dust nic, nic, dalej nic nie zrobi? Naprawdę? A to? Też nic. Naprawdę? A spodziewałem się czegoś ciekawego, ale tak to... O nie. Przepraszam za lagi. E, przepraszam za lagi. E, laptop postanowił włączyć tryb e, za, e, zasilania. E, po prostu postanowił się włączyć tryb oszczędzania baterii. Przepraszam, ale e, mam nadzieję, że jest już wszystko ok. Tak, powinno być. A. No to tak, taki jeden dzień. Jest to w sumie ile? dwadzieścia minut. Tak więc to może to, to w sumie można się pożegnać. Do widzenia do najbliższego odcinka. A ja sprawdzę, co się te, te przedmioty i dowiem się, co będziemy następnym razem robić. Na razie i cześć. Żegnam.